Wyciszyłeś głos? To weź w dół z ekranem, bo zaraz...
A tak, wyciszyłem.
A, to.
Siódmy dzień rewitalizacji. Dzisiaj wychodzimy na dwór, żeby przeciąć płyty wielkoformatowe czwartej generacji, o których mowa była wczoraj. Miał być namiot, ale dzisiaj niestety dość duży, duży wiatr, więc nie pozwala na to, żeby go rozstawić. Już go zresztą raz prawie goniliśmy dzisiaj.
To jest 30.
Cześć Rafał, cześć Grzegorz.
Cześć, cześć, cześć.
Co tam, panie Tomku, słychać dzisiaj?
Słuchajcie, no jesteśmy dzisiaj na zewnątrz, tak jak widzicie, no bo niestety format tej płytki nie pozwala nam, żeby ciąć to na wewnątrz, tak, no mieszkanie jest zamieszkałe, musimy sobie tutaj poradzić na zewnątrz. Mamy stół, mamy płytę czwartej generacji, już zbieg, tak, zobaczcie tutaj akurat słynny wzór marmuru. Format 120 na 260, czyli taki dość przyjazny. Tak, nawet jest troszeczkę bardziej nad wymiar, 123, ale jeszcze można sobie delikatnie sformatować. Każda płyta jak gdyby w tej chwili nie jest do końca sformatowana, także delikatnie ją można sobie sformatować. Moim zdaniem też to jest fajne rozwiązanie, że nie są tak na 100% sformatowane, no bo zabezpieczone są te krawędzie jeszcze transportowo przed jakimś tam uszkodzeniem, także możemy sobie spokojnie doformatować. Narzędzia, tak jak widzicie, no akurat tutaj mam Festoola, do góry mam taką no bardziej marketową przycinarkę, ale też pasuje do tej listwy. Kręcimy i tniemy po prostu zwykłą zagłębiarką.
Musisz chyba głośniej mówić, nie wiem, słychać nas dobrze?
Tak, zobaczcie, zwykła zagłębiarka, narzędzia takie proste do obrabiania. Specjalna tarcza do cięcia tych płyt. Nie jest to tarcza do drewna, to jest bardziej ze wskazaniem na obróbkę aluminium. Ze względu na to, że jest ten materiał dość twardy, tak, bo te 70% tego marmuru w sobie no jednak powoduje to, że te tarcze do drewna słabiej sobie z tym radzą, nie?
Pan Dawid mówi, że trochę głośniej trzeba.
Okej, no trochę, no wiecie jak to na zewnątrz, wieje strasznie. Jacek tutaj się mota z kartką, także mierzymy, formatujemy i zaraz wam pokażemy, jak to nam wyszło.
Tą po lewej, Tomek, gdzieś trzymasz dłoń. 192, tak?
192,5.
192,5.
2 i połowa i liczymy od nowa.
I tam tniemy. Reszta zostanie na dół zabudowy. 192,5. Dobra. Polska złota jesień.
No tak.
W razie pytań można oczywiście zadawać. To jest w sumie ten czas.
No co, Jacuś, idziemy?
No jedziemy, jedziemy. No możecie zobaczyć, że po cięciu elegancki fragment. Dobra, odłożymy.
Dobra, mamy dalej.
No teraz mamy to, że jest góra, czyli tu musimy wyciąć.
Niestety bo jest to tutaj na sprzęcie, którym nie umożliwia takich rzeczy, ale więc musimy niestety sobie radzić.
19,3. Jeszcze? Nie wiem,
Tarcza tak zwana, jak tu pan Tomek mówił, wgłębiarka, czyli zwykła festula do cięcia aluminium między innymi.
193, muszę tu nacięcie teraz sobie zmierzyć.
Tutaj na szynie.
No. 19,3 szerokość, a ja zmierzę teraz ten. 19,3 mi zrobiłem.
Tutaj a propos sprzętu, którym dzisiaj się posługujemy.
Nie, łazienkę robimy.
Tutaj efekt po cięciu. Można zobaczyć.
Także płyty są dość elastyczne, tak, ale naprawdę są ciężkie. Także jedną płytę,
Ale nie są tak ciężkie jak spiek chociażby, tak?
no nie są tak ciężkie, ale porównywalnie.
Nic z tego nie będzie nagrania, od razu panu mówię. Mikrofon trzeba mi przyczepić. Mam taki mikrofon, mogę panu pożyczyć. Niech pan przerwie to ujęcie za drugie proszę.
Wiem i widzę, że bardzo huczy wiatr, no ale właśnie no, takie dzisiaj warunki niestety. Dobrze, że nie pada deszcz, bo wczoraj padał deszcz, to już w ogóle byśmy tu mieli problem z tym, żeby wyjść.
Tak.
Co dopiero podłączyć sprzęt na dworze.
121,5 Tomek.
Ja mam P43.
Zresztą w trakcie cięcia możecie sobie wyciszyć głos, żeby tutaj wam nie za bardzo po uszach dawało. My też będziemy wnosić tą płytę, więc wtedy jak wejdziemy już do budynku, to będzie lepiej, wtedy też będziemy mówić, pokażemy jak wygląda to klejenie jeszcze raz, ale też przede wszystkim właśnie jak łatwo można ją wnieść pomimo wąskiej klatki schodowej.
Słuchajcie, koszty będziemy podawać, bo to produkt, który dopiero w styczniu, na początku roku wejdzie do sprzedaży, do oferty, więc tak naprawdę no nie ma tutaj co na ten moment jakichś kwot operować i podawać, więc na bieżąco będziemy informować. Z tego jeszcze odwrotnie, nie?
Chyba bardziej jakąś lepszą córeczkę. No jeszcze.
Ale piła jeszcze w tamtą stronę wejdzie, nie?
No właśnie, co wygodne, można sobie też w różne kształty można ją wycinać, przycinać.
Samochód.
Ups, czekaj, bo nie docięło mi tu coś.
Bez. Zaraz wejdziemy do środka, do łazienki. To będzie...
Tak, jak wejdziemy do środka, to też będziemy odpowiadać może. Ale tu też widzę, że w komentarzach też piszę, więc jest ok. Tak jak dokładnie tak jak napisaliśmy w komentarzach, ceny dopiero będziemy jeszcze podawać w przyszłym roku, na początku przyszłego roku już na pewno.
Jakieś pytania pan ma, nie?
Tak, mam, ale...
Można na żywo, śmiało.
Dobra, schowamy listwę.
Narożniczek sobie za chwilę do góry podszlifujemy i...
Tu chyba nic nie... No chodź, chodź. Idziemy jeszcze na górę, to nie wiem, pan chce coś zapytać?
Myślałem, że film kręci, dlatego mówię, gówno z tego będzie.
Dobra, Jaca, dawaj, idziemy.
Ale zobaczyłem płytę. No i chyba nie zajebali z mojego domu, bo właśnie mam takie do położenia.
Aha, Jacek.
Nie, co? Płyty.
Pan zobaczył z góry płytki. Dobra, idziemy.
Czekaj, ja wejdę pierwszy może.
No to idź Kuba, otwieraj, tu masz klucze. Chociaż tam jest chyba otwarte.
Tak. Dobra, żeby nie za szybko, bo się na tych schodach zaraz mogę.
No to idź spokojnie, nie jest lekkie. Zamknąłeś auto, Tomek?
Tak.
Może idź Kuba, bo to chyba nie wiem. Wejdź sobie na samą górę, to Już nasz tam.
Troszkę wolniej, bo tutaj nie mam prawem.
Biegnij, Kuba, do góry i złapiesz nas, jak będziemy już na ostatnim podejściu. Uwaga, Tomek, kada?
Nie wiem, coś Jacek.
Otwórz wiedział. Co?
Jak widzicie, płyty są tak lekkie, że tu nawet są szybsi ode mnie na górze.
Weź tam te. Rupiecie weź stamtąd, Tomciu.
Tak, więc przynajmniej już nie wieje, to można też zadawać więcej pytań.
Trzeba to nie? Narożnik. Przymierzymy pierw, czy pasuje.
Tak jak mówię, tak jak tutaj też pisaliśmy wcześniej, produkt wejdzie tak już do dystrybucji na początku przyszłego roku, więc
20, tu będzie Przepraszam za wyrażenie.
w kwestii cen jeszcze trochę musicie poczekać. Ci, którzy są gdzieś tutaj też w Bydgoszczy czy w okolicach, można przyjechać na Mazurską.
Tak, zapraszamy. Tam słyszałem, że Piotrek Radziński ma listę. Słuchajcie, tak jak mówiłem wczoraj, będziemy też organizować takie zoomy dla kilku chętnych. Będzie to na zasadzie relacji wideokonferencji. Będziemy pokazywać te płyty, wszystkie rozwiązania. No tam trzeba przymierzyć, Tomciu.
Czekaj, czekaj, zrobię sobie.
Wstawmy, czy wejdzie pierw. Wiesz, jeszcze punkty musisz oderwać. Bo ktoś wczoraj pisał, żeby punktów nie zapomnieć oderwać. No.
Lecimy.
Co najfajniejsze, teraz zaczyna przybywać tego widoku, że już coś się dzieje, coś się kończy.
Coś się zaczyna, coś się kończy. Dobra, tu wszystko pasuje, nie potrzeba.
Pasuje, tam dojdzie nam zabudowa. Dzisiaj wkleimy teraz, pokażemy Wam tą jedną płytę, tak jak wczoraj. A po prostu w ciągu dnia będziemy tutaj już wyklejać, także będzie cała ta transmisja, będzie film kiedyś do obejrzenia. To zdejmę Ci, Tomek, i
I co możemy lecieć?
oderwij sobie punkty.
Mieliśmy wymierzone, znaczy mamy wymierzone już od razu tą płytę tutaj nad zabudową stelaża z tymi otworami. Chciałem Wam pokazać, jak to się otworuje, ale po prostu może na bieżąco będziemy tam krótkie takie live'y wrzucać już bez takiego oficjalnego jak ten teraz, gdzie czekamy o 10:30, a jak wiecie, na budowie zawsze coś tam się
No widziałeś, patrz jak Krzysiu na produkcji przyklei, to żadna siła nie rozklei.
wydarzy. Cyk.
No i dobra.
Są jakieś pytania?
Dlaczego nie?
Czy nie widzę dalej, bo ja już wiesz w tym wieku, że ja muszę telefon trochę dalej, a mi przybliżasz, Kuba. To jest produkt, tak jak mówiłem, zmielony marmur, który jest w 75% jest ta mielonka, później jest dodane są żywice poliwęglan, mówię poliuretany, jakieś tam wypełniacze i są to nadruki, więc jest to produkt polski. O tyle jest to też tutaj przyjazne dla nas, dla naszej gospodarki. Jak wiecie, wspieramy polskich producentów, polskie firmy, polskich rzemieślników.
Ja coś na temat kleju?
Klej Wim Strong.
Co 10 cm.
Co 10 cm dajemy, tak jak wczoraj mówiłem. W tym naszym systemie REWIM, czyli tej rewitalizacji łazienki w wielkiej płycie, dajemy ten klej Strong. Jest to klej uszczelniacz, bardzo wytrzymały. Wiem, że kleicie też płyty betonowe, tam format 120 na 60, na tego typu kleje. Więc tutaj jak najbardziej do tego produktu się ten klej nadaje. To, co wczoraj w jednym komentarzu było, że oczywiście fajnym rozwiązaniem jest zastosowanie tego pistoletu elektrycznego. No niestety nie dojechał, jak to bywa. Dojedzie pewnie, jak to już będziemy robić fugi silikony, więc
Ale spokojnie.
Dawid się pyta, czy klei się tylko na strongi, czy można na coś innego, ale my zalecamy strongi.
generalnie kleją uszczelniacz polimerowe, które są dostępne. No jak wiecie, zazwyczaj najlepiej robić to w systemie, jeżeli jest to system REWIM, czyli tutaj nasze produkty, płyta budowlana plus klej, no to zawsze jest to lepsze rozwiązanie, jeżeli chodzi o jakieś później ewentualne niuanse. Oczywiście ktoś chce robić na karton gipsach, może robić na karton gipsach, my tutaj nie negujemy tych produktów innych, pokazujemy nasze rozwiązanie, tak? Czyli po prostu rewitalizacja z WIM-em, REWIM i tutaj w tym kierunku będziemy iść i będziemy tutaj te rozwiązania promować, pokazywać.
Tak jak mówiłem też o tych modułach, są jakby tutaj te standardowe szablony w kilku opcjach powtarzalne. Były jakieś systemy szczecińskie, bydgoski, więc tutaj to można sobie wszystko fajnie zlokalizować. W spółdzielni można się dowiedzieć, ewentualnie tam zawsze są przecież projekty, na jakim systemie to było robione, te bloki. No i jesteśmy do dyspozycji. Będziemy z Tomkiem już wkrótce dostępni, tak jak mówiłem, przez internet, czyli będziemy odpowiadać i opisywać, opowiadać, pokazywać te rozwiązania z przekrojami. Będą tutaj te zoomy, na których się możecie zapisać. Oczywiście macie kontakt do mnie, numer telefonu jest na moim profilu, czy gdzieś tam na stronie WIM-u przecież też jest, także możecie, będziemy tworzyć taką listę dla wykonawców chętnych, którzy będą chcieli się podjąć tego typu działań, także jest, Tomku?
No jest, jest, jest.
No okej, no to musimy chyba sobie podnieść do góry. Oj, dobra.
Złapię sobie przystawkę lekko.
Znalazła się poziomica. Tomek zrobił wczoraj psikusa,
No, wszystko na Tomka, nie?
schował ją przypadkowo za płytą budowlaną w wimplatte i niestety nie mogliśmy jej na szybko znaleźć. Ale już jest.
Czekaj, coś musimy ją podnieść do góry.
Chcesz te potworeczki?
Są tam w okienku. Ole, skubany łapie. Góra.
Oczywiście produkt, płyta ta rewim będzie dostępna w różnych opcjach, kolorach, tak, no bo to tak jak mówiłem, są to nadruki, tak samo jak na płytce, więc będą jakieś dedykowane tutaj wzory, kolory. Na tą chwilę pokazujemy dosyć popularny wzór.
No i gitarka.
Na łączeniach z płytą, płyta z płytą będziesz, Tomek, używał.
Oczywiście poziomatorów.
Czyli tak samo jak przy dużych formatach, czy spiekach, czy przy płytkach tradycyjnych, tak?
Tak jest. No i to cała filozofia.
Odwróć się przodem ładnie.
Bez nerwów, bez stresu, że pęknie, że to można spokojnie sobie dobić.
Lekko. Przenosić, jak widzieliście, wygina się, elastyczny, dosyć fajny materiał, więc słuchajcie, lecimy dalej z robotą, jak to się mówi. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Polskie Zrzeszenie Płytkarzy, Grupa Prace Wykończeniowe, WIM, Chemia Budowlana,
Wszystkich znajomych, przyjaciół.
wszystkich znajomych, tak, tutaj wszystkich Sekret Drzwi, Zero Mur, też Festu, no to pozdrawiamy <laughs> narzędzia, pozdrawiamy tutaj te panele na podłodze, jak widzieliście, Roko z firmy Kronospan, także też pozdrawiamy. No i co, i oglądajcie, śledźcie dalej i będziemy tutaj na bieżąco wrzucać jakieś krótkie zajawki. Za chwilę będziemy jechać tutaj z tą płytą, otworować będziemy, tak jak wczoraj pokazywałem, tą otworniczką, więc myślę, że będzie teraz już ładnie, nie? Dobra, lecimy dalej, pozdrawiamy, hej!
Dobra. Ja co, no.